Dobra, rozciąganie bardzo ważna rzecz, zazwyczaj pomijana i przez to potem szereg problemów. Tak, najlepiej rozciągać się w ogóle z dala od treningu, czyli zrobić trening, pójść sobie odpocząć, rozgrzać się na nowo i wtedy się rozciągać, ale życiowo to lepiej jest rozciągać się jakkolwiek, niżeli wcale, a jeśli takie idealizowanie sprawia, że nie rozciągamy się wcale, co zazwyczaj ma miejsce, to od razu po treningu, bo teraz jest stan rozgrzania i tutaj jestem na siłowni, mój mózg jest tutaj i wie, że tutaj jest wykonana robota dobrze, a w domu to jest kanapa, no nie? No, także ja się rozciągam całe życie od razu po treningu i dobre mam z tego efekty, bo żadnej kontuzji, nic mnie nie boli i tak dalej. Rozciąganie, które robię teraz, to jest otworzenie klatki piersiowej, rozciągnięcie barków, bicepsów. Mega ważne w momencie, kiedy siedzimy cały czas z zamkniętą klatką piersiową i potem mamy i garba, i te barki spadają tak do przodu. A żeby mieć ładną, wyprostowaną sylwetkę i otwartą klatkę piersiową, to trzeba numer 1, chociaż raz dziennie podnieść tak ręce do góry, o, i wyciągnąć tak ręce, no nie? Dobra. I jeszcze to jest takie głębsze rozciąganie na obręcz barkową i tutaj fajnie mi się teraz otwierają barki i jeszcze bardziej jak jedną ręką zwieszę całe ciało, tak? I jeszcze się nawet troszeczkę obrócę w tę stronę, w którą wiszę. O, i rewelacyjnie. I dalej. Ręka za głowę. O, w ten sposób. Czekajcie, może z tej strony pokażę. Nie chodzi, żeby zrobić to jak najmocniej, tylko chodzi o strefę własnego komfortu i żeby troszeczkę czuć te rozciągania. Okay, a teraz się rozciągam w taki sposób. I od razu druga strona. O, i druga ręka. O, super. I teraz może jakoś tak bardziej na dole mi się uda. Chodź tutaj ty. Stój. O Jezu, będzie stał. Dobra, stoi. Nadgarstki. Kładę sobie na ziemię. Dobra, widać coś tam. Kładę sobie nadgarstki na ziemię i dociskam. I dociskam leciutko i do tyłu, tak? Czyli nie siedzę z całym ciałem do przodu, tylko do tyłu.
O, zmieniam ułożenie rąk. Teraz wierzchnią dłoni dotykam do maty i tak samo nie siedzę w ten sposób całym ciężarem, tylko jestem w ten sposób do tyłu, tak? I jeszcze raz można powtórzyć, dla mnie to jest wystarczająco. Jeszcze czuję, że sobie muszę bardziej otworzyć, więc jeszcze coś takiego sobie zrobię. I jeszcze siedząc zaplotę sobie ręce tutaj z tyłu. O, i się jeszcze bardziej otworzę. Dobra, teraz się położę na ziemię i zrobię sobie rotację. O, w ten sposób. I to bardzo fajnie też na kręgosłup tutaj działa, rozciąga. Czyli tą ręką dociskam kolano zgięte, a drugą ręką obracam i dociskam bark. Tutaj fajnie, jak ma się jeszcze jedną osobę i ta druga osoba dociśnie nas jeszcze bardziej. O, mi tutaj zawsze w plecach strzela i fajnie, bo tam się kręgi przestawiają tak, jak powinny być. I dobrze by było, jakby jeszcze jedna osoba dociska tutaj kolano do ziemi, a bark do ziemi, tak? Czyli taką rotację z dwóch stron i to super człowieka wykręca. Oczywiście mówimy tutaj wszystko delikatnie, a nie jakieś kamieniołomy. Dobra, teraz się wyciągam. Super. Bardzo ważne teraz rozciąganie, też must have dla każdej osoby, przynajmniej raz dziennie na 10 sekund, chociaż na 10 sekund, najlepiej tak 30 do minuty, o, pobyć sobie w takiej pozycji. Czyli tutaj rozciągam mięsień biodrowo-lędźwiowy, on idzie tutaj przez cały ten obszar i zobaczcie, tutaj o jak siedzę, jest kąt prosty, to to jest przykurczone biodrowo-lędźwiowy, tak? Czyli jak siedzimy właśnie w takiej pozycji z obydwoma nogami przez kilka godzin dziennie, no to co się tutaj dzieje? Tutaj się robi spięcie i potem wszystko boli, cała miednica boli, kręgosłup boli, nogi bolą, biodra bolą, kolana bolą, no i od czego? Właśnie od tego, że się nie rozciąga. W tym rozciąganiu jest ważne tak, ja schodzę, miednicą jestem prosty, bo miednica to teraz ma jakby tendencję do tego, żeby tak wpadać do środka. Ja obracam ją, żeby być prosto, schodzę jak najbardziej w dół, a to do zewnątrz, tak? Mogę się jeszcze tutaj podeprzeć troszeczkę rękoma, żeby jeszcze niżej zejść z miednicą, ale to już nie jest potrzebne dla zdrowia. Na przykład jak się ćwiczy do szpagatu, to tutaj się schodzi jeszcze bardziej, ale dla zdrowia to nie jest. I tutaj sobie dalej tą nogę prostuję, tak? Miałam tak, a zrobiłam tak. Sobie bujam, o, i staję sobie o, jeszcze w ten sposób. Dociągam nogi, obracam się.
O. Dobra. I przewracam się i to samo na drugą stronę. Pozwolę sobie już tutaj zrobić od tyłu i mam nadzieję, że to jakoś będzie znośnie dla Was wyglądać. A jak nie, to wytnę i tyle z tego będzie. Czyli drugą nogę to samo, tak? Czyli tutaj schodzę miednicą, staram się być prosto i kierunek do dołu. I tutaj ta noga, o ta noga na zewnątrz. Dobra, teraz tak. Siadam sobie w ten sposób. Jedna noga zgięta tutaj, a druga noga wyprostowana. Sorry, nie widzicie, ale nie wiem, jak tego inaczej ustawić. I sobie robię skłon, ale skłon nie taki, że czołem do nogi, tylko brzuchem. Plecy staram się mieć jak najbardziej proste i brzuchem się skręcam tutaj do... Brzuch przybliżam do uda. I do środka. I następnie zmieniam nogę. O, i teraz widzicie, mam tak zgiętą. Zmieniam tutaj, tutaj prostuję i się skręcam. Dobra, co jeszcze fajnego zrobię, to od razu sobie z nogą przejdę. W ten sposób położę się. O, i wyciągnę. I tutaj fajnie mi się udo całe rozciąga. Elegancko. I od razu zmieniam nogę.
Dobra. Złączę sobie jeszcze nogi. Przybliżę się. I znowu tutaj w takim rozciąganiu to chodzi o to, żeby plecy mieć jak najbardziej proste i brzuch przybliżyć do czego? Do ud. Okej, mi to teraz beznadziejnie wychodzi, bo nie chcę mi się tutaj kłaść. Okej, dobra, w tę stronę, ale w tę stronę to wiadomo, co zaraz będzie. Dobra, w tę stronę spróbuję. O, jest lepiej. Tak, i tutaj nie chodzi o to, żeby się położyć, tylko o to, żeby rozciągnąć. Każdy ma swój własny zakres ruchu. Niektórzy już przy czymś takim będą czuli rozciągania, niektórzy muszą się w ogóle położyć tutaj z całym kręgosłupem na nogę, żeby czuć rozciąganie. Strefa komfortu i troszeczkę naginam, naciągam, ale nie tak, żeby przedobrzyć, tak? Bo co to jest za sens? Żaden wtedy. Dobra, ja sobie jeszcze stanę. O, wyciągnę w ten sposób, sięgnę do dołu, od razu sobie matę wezmę. Dobra. No i to by było na tyle. Zrobię zakończenie już osobno.